Witajcie w kolejnej popierdolonej produkcji Przemka Mietka. Poznajcie mojego przyjaciela cygana.
Zaczyna się przy B M C dziać, więc nagrywamy. Zrób powitanie jak Tasiemski, albo jak jakaś naćpana dziwka w burdelu. Na początku otwieramy paczuszkę. No ale ładne. No. No spierdalaj z tym kurwa sprayem. Co tu się takiego najbardziej w niej zmieniło? Przekaźnikiem było bardzo dużo jebania. Tutaj...
Mój brzuch piwny się zmienił, kurwa. Od tamtego czasu. Kurwa, szybę prawie wybiłem, kurwa.
Spoilerem?
No, bo zapomniałem, że nie jest przykręcone. Jak jebłem, kurwa, do góry.
No lota to też ważna zmiana. Pod taki hebel robimy <clears throat> wentylator, bo przedtem z dziesięć razy źle przekaźnik.
Nie wentylator podłączyłem.
Pod ten mały?
No. Tam jest.
Aha.
Tam na boku go dałem.
Jednak nie robimy pod ten duży. Co tu się jeszcze? Zmieni się na pewno to, że przez M-projekty wydech będzie trochę cichszy. Poprawiono wiązka, która lubiła się palić. Wentylator mamy zamocowany na sportowe tytrytytki. I zaraz ściągamy kolektory, żeby ten wydech jakoś normalnie pospawać. A z większych pierdół to tu chyba chciałem kurwa pokazać, ile było jebania.
Nie, bo jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze. Tu. No, teraz to da.
No i co? I kurwa wentylatory już działają normalnie, kable się nie grzeją, tylko jeszcze tego nie sprawdziliśmy.
Chyba.
No, wygląda to wszystko jak wygląda. Tu jest czujnik osobny od temperatury wody, który chuj wie czy działa. Działa czy nie działa? Sprawdzałeś to?
Ciało, ciało. I widzisz, to będziesz miał tak, i dziura wychodzi gdzieś tutaj.
Ale to i tak na oko tego nie możemy zrobić, bo to ta bębka jest krzywa ogólnie jakoś,
Twardym trzeba być, a nie miękkim.
No wiem, no jedna strona na pewno.
nie wiem, z lewej strony, no. A na tym głównie jak jest tutaj po ten, po prze...
Lewo, prawo, prawda, koło.
No, no, to jest jakieś tam inne coś, jakieś gówno.
No, to tak o w sumie jest.
No i to w ogóle się reguluje tym yy, odbijanie kierownicy, nie?
No wiem, i to się wtedy, dlatego zakładają acentryki na wahaczach chyba, nie?
Nie wiem, to ja centryki też jeszcze nie ogarnąłem, dlaczego to jest.
Dzięki niej będzie lepsza reakcja na ruchy kierownicą. Samochód będzie chętniej wracał do poziomu jazdy prosto.
Ja tylko wiedziałem, że jest.
Chociaż są, no są, ale czemu? Nie wiem.
I dlaczego?
No, gościu od, ogólnie od którego to kupiłem, to yy, u siebie w E czterdzieści sześć mają ustawioną na, na zero. Jak masz koła teraz prosto i je skręcisz, to one ci nie dotykają, ci dotykają, nie wiem, może chyba tą...
Połową tylko.
Jeszcze dziabę trzeba będzie zobaczyć, co u dziaby słychać.
No tak średnio bym powiedział.
Ostatnio e, temperatura wody pokazała sto czterdzieści stopni i sobie myślałem, że to wali w chuja po prostu. Jak się zatrzymałem, to jednak się okazało, że kurde, chyba w chuja nie waliło. Teraz zaczynam przy niej coś działać, bo mam warsztat pod chmurką, <laughs> jest ciepło, jakaś tam jazda się zaczyna, a ten rok nie rozpieszczał pod względem finansowym, także... Ale rżnij, potem będziemy myśleć. No ta, ta złączka jest pospawana tu.
Gdzie?
No tu.
Nie tu, dalej debilu. Tu.
Ale ona w ciry dostanie, kurwa, za niedługo.
A kurwa.
Co?
Ciekawe się.
Repet?
No.
The next day.
Przyszły nam takie graty. Na takie opaski sobie połapiemy wydeszek. Nowy filtr powietrza. Pierwsze co, robimy wydech. Cały wydech ściągamy, zakładamy nowy. Potem e, raczej ściągamy amorki, zakładamy kamberki. Zobaczymy, jak to wymierzymy na oko. Coś tam na necie pisali, że e, powinno być tam e, z przodu chyba sześć stopni negatywu, czy coś w tym stylu, aby e, koło dolegało równolegle podczas skrętu w którąś ze stron. Żeby... Zakładamy to po to, aby auto szybciej prowadziło się w zakrętach teoretycznie. A co z tego wyjdzie? Nie wiem, bo robimy to na oko, a wszystko na internecie pisało, żeby na oko tego nie robić. Ten zostaje. Tego czy... O tak.
Plan jest następujący. Najpierw trzeba opierdolić to, żeby zabrać się za to, kurwa.
No co, pijemy.
No a jak?
To dawaj. Na sprzedaż wydech. Najlepsze jest to, że tutaj przy grodzi są takie miejsca, gdzie się coś musiało na bank palić. A ten bak się jeszcze trzyma od ślada na pasie transportowym. Tędy dwie dychy diagnoście podaje.
I co mam Państwu powiesz w dzisiejszym Przemku Mietku?
Wydech w B M C jest skończony i zaraz ją odpalamy. Dobra, palimy z nowym wydechem teraz kurwa gruza.
Dobry znak.
Dobrze chodzi. Koło kolektora chyba napierdala.
Miało być ciszej. I chuj. Tak to niestety w gruzach bywa, że nic nie działa.
Miało być cicho, jest jeszcze głośniej, kurwa.
A czemu w ogóle ten trzeba ciszej robić? Zawsze głośno miało być.
Przypierdalają się już na torach, że tam jest tam do stu decybeli chyba. sto decybeli można mieć na torze tylko, nie? Wydech jest z diesla znowu. Nie wiem, czym to się różni od benzyny, jakie tam są puszki w ogóle. Nie wiem. Dobra, robimy uszczelkę pod yy, wydech, żeby tak nie buczało. Co ostatnio mierzyłeś? <laughs> Siura.
Z piwa.
No tak.
No i reszta się wypali.
No to dawaj teraz się...
Kurwa, idealnie, chłopie.
Te?
No kurwa. No i gibej młody.
Energetyk. Teraz jest próba numer dwa z wydechem, bo pierwszy okazał się w ogóle nieszczelny. Ani nic. Teraz on customował uszczelki z browara. No i palimy chuja. Dobra, pali.
Troszkę lepiej.
Ciszej jest, no.
Padało przez ten tydzień?
No, coś tam kropiło.
Kurwa, szerszej leciał.
Driftem! Daj mu!
Niestety pucha po zamkowym nie dała rady. Przegraliśmy z naszym ulubionym piwem. Potrzebne są normalne uszczeleczki. Dobra, a tą rozpórkę całkiem wypierdolmy, bo ono nam tu będzie przeszkadzać, żebyśmy...
Co ty? Przecież ona się złoży, kurwa. Widziałeś, jak się ściągają, jak auto się kurwa rozszerza?
Ziomek, od którego kupiłem kambery, dodał, że w każdym jest taka sama sytuacja. Trzeba dorobić tulejkę, żeby sztywno siedziało. W międzyczasie jeździło mi się tym autem, jakbym jechał po jakimś jajku. I pach, się dwie upierdoliły.
Rzuć no pneumatem.
Łap!
Mietek łap.
Oh no! No. Ta?
Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa, fach w ręku, tak bywa.
Kambery już mamy założone? Skręć teraz kołami w prawo. Ciekawe jak to będzie, jak one siądzie, nie? Teraz jest ogólnie bardzo... Nie, to, to tak nie było. No, tu jest w kurwa. Czyli też damy gwint do góry i to też jest dobrze, kurwa. Bo ogólnie driftówy takie profesjonalne mają gwint na maksa do góry podniesione. Z przodu. Chociaż wyglądają nisko w chuj, nie? Widzieliście wcześniej, że Amorek jest trochę za krótki i potrzebujemy helpera do tego wszystkiego. Wychodek. Usługi spawalnicze i, i ślusarskie. Damian Dudek, Rusin sto szesnaście. I robimy teraz na oko, bo zapomnieliśmy zaznaczyć. Lecimy pospawać wydech, znaczy wymierzyć wydech, bo nic nie zaznaczyliśmy i trzeba to ciąć. Znaczy nie ciąć, tylko zaznaczyć jeszcze raz. Jedziemy tym bolidem.
I am Optimus Prime, and I send this message to any surviving Autobots.
Kurwa pojechał na cztery godziny, żeś spierdolił i żeś przyjechał, kurwa.
Z kolektorem też jest śmieszna sprawa, bo będzie spawany chyba, ona będzie chyba spawana teraz siódmy raz, nie? Bo cały czas <laughs> robimy na oko. Prawie dwudziesta druga, kurwa.
Walczymy kolejny dzień z B M ką, na szczęście zbliżamy się ku końcowi. Teraz wyciągnęliśmy sobie te wahacze banany, bo będziemy wprasować tulejki yy, acentryczne, które pomogą nam prawdopodobnie polepszyć to, aby kiera lepiej nam chyba odbijała. Wtedy jak się nią yy, rozjebałem, to wziąłem śruby, założyłem nie tak jak trzeba, jak widać, i jedziemy na lateks do cygana. Ja to dobrze założyłem, czy niedobrze? Za to mnie też M-projekty goniły, żebym to zmienił sobie na dwa takie same adaptery, bo z lewej strony miałem Odessę, a z prawej C N C siedemdziesiąt jeden, ale jak widać, jak sami widzicie, to one kształtem się różnią, ale zasady działania mają chyba taką samą, nie? Ogólnie plusem C N C jest to, że śruba się tu ładnie wgryza i ma taki rowek, dzięki czemu się jeszcze tam fajnie, nie wiem, wgryza. A u Odessy śruba dzieli nas tyle od gumy, a tutaj no przedtem założyłem źle śrubę i tak nam e, wygryzło to wszystko. Teraz to się tak prezentuje. Pospawane na oko siódmy raz i nie pasuje, więc trzeba będzie to... Mam pomysł, Michael. Weźmiemy tutaj, obetniemy tą flanszę normalnie.
I ją zaznaczysz <laughs> i też chuja to da.
Nie, nie, nie. I tak jak jest teraz, obetniemy ją i trzeba będzie z prawej strony delikatnie ją liznąć, żeby ją wyprostować. Pod kątem to trzeba...
No, no mi się wydaje, że ją trzeba obrócić. Że ją obróciliście o sto osiemdziesiąt.
Kolejny plan jest taki, że tniemy teraz plecionkę, wyginamy ją jakoś do góry i nie wiem w sumie co dalej. Na oko.
Mam na sobie outfit, siedem koła. Ciało jak butelka, Coca-Cola. On chciałby jeść do syta.
Tu, tu i tu. Dobra.
No zaznacz jeszcze dwa razy.
Tam przy drodze.
No nie, bo będzie za dużo kresek, kurwa.
No nigdy, pamiętaj, kresek nigdy nie jest za wiele, kurwa. Czy to na plecionce, czy to na stole, nigdy za wiele, kurwa.
Rozumiesz? No, tu masz kreskę, tu masz kreskę i tu masz kreskę.
Weź cicho w tych kreskach, kurwa, nie gadaj, bo chłopie smaka robisz, kurwa, na kreseczkę.
Dziura do zalepienia lekka, lekka.
Dzisiaj dowiecie się, jak prawidłowo spierdolić robotę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze jak porządny fachowiec przychodzi do klienta, najpierw ocenia robotę poprzednika i najczęściej mówi: o panie, kto to panu tak spierdolił?
Nie wiem już na jakim etapie to wszystko jest tak naprawdę, co oglądacie, szczerze mówiąc, także w skrócie teraz chyba będziemy jechać ostatni raz już chepnąć cały wydech i nie wiem, odpalamy. A tak dla odmiany to zajmiemy się odnową tej felgi i tamtej. Tak to wygląda teraz. To już wygląda tak.
A tego gościa trzeba wsadzić do pudła, kurwa, bo mi auto psuje non stop. Na razie wygląda tak. Lota już siedzi, tak zostaje nisko, bo nisko, ale może ją damy wyżej. Tu mamy wydech wymierzony na oko, jutro to spawamy, mam nadzieję, że będzie git. I jutro, kurwa, chyba ją odpalamy i ruszamy z miejsca. Tak się prezentuje finalna wersja, co trzeba pospawać po raz siódmy albo ósmy. Ostatnia próba wkładania tego gówna tu, żeby pasowało.
Uważaj, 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 uważaj.
Co ty gadasz, że siadło?
No, wygląda w chuj obiecująco.
No trzech śrubek tylko brakuje. Czyli nieźle. Ale ty mierzyłeś teraz od ten, od nakrętki aż po ten...
To jest, nie, sprężynę tutaj. Od góry sprężyny do dołu sprężyny.
I to ty, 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 ty tak się nie mierzy tego gwintu, kurwa, to mierzysz odtąd dotąd na przykład.
No kurwa wiem, tylko patrzę, ile z tamtej strony jest ściśnięta, a ile z tej strony ściśnięta. W ciuloku. Nie? I z tamtej strony, <laughs> no nie wiem, tak po prostu zobaczyć, bo to, no ale tamta jest krótsza przecież, to tam by trzeba było dać wyżej.
Chuj. <laughs> No to pierdol to, kurwa. No wyjebane. Zakładamy koła.
Witajcie moi na hajs jebani.
Fajnie by ją jeszcze było odmalować, nie? Żeby ona była taka, kurwa...
No, fajnie by wyglądała.
Cukiereczek z powrotem się robi ta B M K. To jest najfajniejsza rzecz. Jak będziesz skończysz, Kuba, osiemnaście lat, to pojedziemy zarobić na twoją osiemnastkę.
Kominiar. Z wiekiem coraz głupszy, kurwa. Coraz głupszy, kurwa.
O Jezu święty. Jak cichutko. Daj jej jeszcze!
Jesteś Bogiem, uświadom to sobie, sobie.
Założyliśmy już ledy, poskręcaliśmy już wydech, trochę furka na środku, ale jest i tak cicho. I spuszczamy ją teraz, zobaczymy, jak ona będzie siedzieć na kamberach i czy będzie w ogóle możliwość skręcania kołami.
Nie taki był plan. No, zapomniałem to powyciągać. Ale bym... Niby w drifcie zawsze furki wyglądają fajnie i stylowo, jak oglądacie Drift Masters albo coś takiego, ale tak naprawdę wszystkie zawieszenia są na maksa w górę podniesione, bo wtedy auto się najlepiej niby prowadzi, jak jest gwint na maksa w górę. Kambery są skręcone, jakby to powiedzieć, nie wiem, na maksa chyba w stronę silnika czy coś takiego, bo tak chyba powinny być. No z tej strony też mi się wydaje, że jest tak samo. Co nie? Tak samo jest? Cztery tygodnie i efektu nie widać w ogóle, nie? Nie, nie widać efektu, tylko że felgi chyba się pomalowały. To... A tak to nic, kurwa się nie zmieni. Nie wiem w sumie co dalej. <laughs> Nie mam pojęcia co dalej można.
A dokąd jedziesz, piękniś?
To już chyba są ostatnie poprawki w B M C, mam nadzieję. I sprzątamy ją w środku tak, żeby pozabierać wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Teraz lecimy się przejechać nowym sprzętem, zobaczymy, czy to w ogóle skręca. Droga wyboista, ale na razie jest średnio. Hamować hamuje, ale ręczny słaby. Coś pika, ale chuj wie co. Cały czas coś trze, nie? O, coś jebło. Coś z ręcznym. Chyba zacisk kurwa jebnął. No to próba nieudana, nawet bączka nie zakręciliśmy. Na razie przegraliśmy wojnę, ale i tak się nie poddajemy, jedziemy to pospawać raz, dwa. O. Miało być już pięknie, ładnie, a wylądowałem u kuzyna i się dzieją te... Ta, spawaj wszystko jak leci. A dzieją się takie rzeczy. Spaw na dodatkowym adapterze po prostu puścił, jak zaciągałem hydro na dodatek. Kręciłem wężem, bo był na sztywno, do zacisku od razu i się miedziak upierdolił. Także jeszcze trzeba zaspawać, przykręcić, odkręcić, zrobić grzybka, przykręcić i B M K chyba będzie jeździć. Ale to sprawdzimy dopiero jutro, bo już nie mam siły. Dobra, mamy to, B M K załadowana i kończymy, kurwa.
Yeah, we gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Dobra, gaś to.
And you know we don't give up, fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you're into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. Uh-huh. When I roll twenty deep.